Witam wszystkich widzów na kanale YouTube Paweł Introducing i wszystkie osoby, które kupują w Biedronce i przepłacają. Zapraszam do zakupów w Selgrosie, jest taniej i świeże produkty i nie oszukują na cenach i nie zawyżają cen, dlatego polecam Selgrosa robić zakupy. Poleca Paweł Introducing i patrzcie na daty oraz kraj pochodzenia. Witam wszystkich widzów na kanale YouTube Paweł Introducing i wszystkie osoby, które kupują w Biedronce i przepłacają. Zapraszam do zakupów w Selgrosie, jest taniej i świeże produkty i nie oszukują na cenach i nie zawyżają cen, dlatego polecam Selgrosa robić zakupy. Poleca Paweł Introducing i patrzcie na daty oraz kraj pochodzenia. Witam wszystkich widzów na kanale YouTube Paweł Introducing i wszystkie osoby, które kupują w Biedronce i przepłacają. Zapraszam do zakupów w Selgrosie, jest taniej i świeże produkty i nie oszukują na cenach i nie zawyżają cen, dlatego polecam Selgrosa robić zakupy. Poleca Paweł Introducing i patrzcie na daty oraz kraj pochodzenia.